Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na kanale Pro Sport-Militaria. Dzisiaj informacyjnie e, dostępność wiatrówek Weihrauch. Praktycznie wszystko jest. dziewięć siódemki K w drewnie, e, dziewięć siódemki Blackline, dziewięć siódemki srebrne w cztery i pół, w pięć i pół milimetra, także wszystko dostępne. No i długo wyczekiwane H W dziewięćdziesiąt i H W dziewięćdziesiąt K, czyli gazramy. I teraz już pokazuję różnicę, abyście wiedzieli, opiszę to też na stronę i dodam nowe zdjęcia, abyście mogli to rozróżnić. Tutaj u góry wisi H W dziewięćdziesiąt. H W dziewięćdziesiąt ma otwarte przyrządy celownicze. Będzie napisane, że jest to wiatrówka z otwartymi prze-, e, przyrządami celowniczymi. Tutaj jest szczerbinka, tutaj jest muszka z wymiennymi insertami i tutaj otrzymujecie inserty wymienne w zestawie, także od cienkich do szerszych, przez, żeby Wam ułatwić celowanie. Plusy tego karabinka to na pewno to, że możecie założyć optykę i strzelać i z, e, uczyć się i z otwartych, i z optyki. Fajny, e, nawet trening pod patent strzelecki i tak dalej. Kolejnym plusem jest możliwość dopompowania sprężyny gazram, pompka do amortyzatorów rowerowych, odpowiednia końcówka do H W dziewięćdziesiąt i można zwiększać lub zmniejszać energetykę. I tutaj mamy dziewięćdziesiąt K, czyli troszkę krótszy karabinek. On będzie się nazywał na końcu z kompensatorem lub hamulcem wylotowym. I to jest, e, tutaj z góry gładki, czyli bez przyrządów celowniczych, tak jak widzicie. A ja tutaj dokręciłem mu tłumiczek na jedną drugą, bo ma olbrzymi gwint na jedną drugą U N F, a w standardzie jest z, e, taką końcówką, czyli z tym po prostu hamulcem wylotowym, tym dociążnikiem lufy jest na końcu, to jest nakręcone, ale to sobie odkręcacie ręką normalnie i przykręcacie sobie tłumik. I to jest rewelacyjne, bo nie rozumiem, dlaczego producent Weihrauch bez pomyślunku zrobił niektóre modele, bo przecież w dziewięć siódemce też jest kompensator i też mogli go zrobić na takim gwincie, żeby sobie ktoś spokojnie wykręcił i wkręcił, e, tłumik. To samo w dziewięć pi-, w dziewięć piątce mogli wypuścić wersję z otwartymi, mogli zr-, zrobić tak samo, była wersja a, Lux kiedyś, e, z tłumikiem, nie wiem czemu ich nie ma, też by mógł być, e, gwint jedna druga U N F, aby zamontować sobie tłumik, nie? No w dziewięć ósemce już macie, no ale dziewięć siódemkę pominęli. W zasadzie tam można tłumik, ale trzeba odkręcić wnętrze, trzeba tam jakąś, pamiętam, przejściówkę dać i dopiero tłumik to kupić z Weihraucha. Więc to jest tutaj no klasa, bo możecie sobie jakikolwiek chcecie tłumik. Ja tu akurat K trzy Neo przykręciłem, ale możecie coś tam z Done, do niego, czy z czegokolwiek lepszego sobie zamontować. Zawsze wam troszeczkę to wyciszy e, karabinek i doda uroku, więc mamy coś i dla entuzjazmu, entuzjastów optyki i przyrządów otwartych. No i różnica w długości tak naprawdę jest minimalna. Ja starałem się w miarę równo powiesić te karabinki. O tutaj, no to zobaczcie, tutaj jest tłumik, tak, by był nakręcony ten kompensatorek, no to tutaj tak naprawdę ta lufka to jest parę centymetrów, tam z pięć centymetrów, więc nie wpływa to jakoś mocno na, na pewno na, na celność, więc do wyboru, do koloru dziewięćdziesiątki są zarówno te, jak i te, czyli K, to jest K, ta krótka bez przyrządów, a to jest H W dziewięćdziesiąt, ale powiem Wam jeszcze inny, inną rzecz, również jest H W dziewięćdziesiąt K z otwartymi przyrządami celowniczymi, czyli dokładnie ta długość lufy, a otwarte przyrządy celownicze, bo to jest dziewięćdziesiąt, czyli troszeczkę dłuższa, czyli tamta będzie krótsza, gdzieś tutaj będzie miała e, muszkę i nazywa się też K. I dlatego teraz producent trochę to pozmieniał, po, po, porobił trochę tych wariacji. Ja będę musiał to prawidłowo poopisywać na stronie, żebyście wiedzieli, że H W dziewięćdziesiąt K na przykład z otwartymi przyrządami to jest ten krótszy z otwartymi. H W dziewięćdziesiąt to jest ten z długą lufą z otwartymi przyrządami celowniczymi, czyli długa lufa, i H W dziewięćdziesiąt K z kompensatorem, czy tam w nawiasie z hamulcem wylotowym, to jest gładki bez e, przyrządów. I tak to wygląda, moi drodzy. No i tak króciutko ode mnie, także Weihrauchy są, wszystko z Weihraucha jest. Jak coś, dzwońcie, piszcie, zamawiajcie przez stronę. Na stronie macie do wyboru dwie możliwości płatności. Macie pobranie, macie przedpłatę. Jak zaznaczycie przedpłatę, przychodzi faktura proforma na maila do opłacenia. I macie również raty Confino. Jeżeli chcecie raty, żebym je włączył, to po prostu zadzwońcie, ja włączę te raty i można skorzystać z rat. Na razie są wyłączone, dlatego że klienci sobie nie radzili z, prze, z, z polem select, aby wybrać sobie na przykład pobranie czy przedpłatę, nie przerzucali tam kropeczki czy haczyka i po prostu wchodziły im te raty i prowadziło ich przez raty. Dlatego chwilowo to wyłączyliśmy, żeby nie było już takich problemów, a jak ktoś będzie chciał raty, to telefon do mnie i wszystko załatwimy. Zapraszam serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia. Hej!